Standardowe rozpoznanie, trzy otwory czterometrowe. Co rzuca się w oczy, to tutaj na powierzchni mamy w okresach wiosennych stagnującą wodę. Jest to obszar rolniczy, ale przez wszystkie zdjęcia historyczne, jakie są dostępne, to prawie zawsze, znaczy zawsze, to była łąka. Także spodziewam się płytko wody. Dobra, jedziemy w teren, zobaczymy. O, tutaj ładnie widać zdjęcie z kwietnia trzynastego roku. Ta woda tutaj w każdym zagłębieniu stagnuje. Tak, jesteśmy na miejscu. Tam była jedynka odwiercona. Tutaj dwójka. Jestem przy trójce. Pierwszy metr wyjęty. I mamy glebę piaszczystą. trzydzieści centymetrów. Poniżej piasek drobny plus średni. I od siedemdziesięciu centymetrów mamy glinę e, piaszczystą w stanie twardoplastycznym na jeden wałeczek. I co ciekawe, w jedynce do dwa dziesięć były tylko i wyłącznie piaski. Woda tam teraz się ustabilizowała. Przed chwilą mierzyłem na pięćdziesięciu dwóch centymetrach. W dwójce było podobnie jak tutaj. Na, to, na ten moment jest metr zero siedem, woda, ale się ciągle podnosi. No i poniżej, poniżej tej gliny, która tu się zaczyna, ona się kończyła na około metr pięćdziesiąt. Był do czterech metrów tylko i wyłącznie piasek. Tam mieliśmy szarą glinę od dwa dziesięć do czterech, więc odwrotna budowa. No dobra, zobaczymy, co tu będzie. No i tak, od metra w dół glina nam się kontynuuje. Cały czas twardoplastyczna. Jeden, tutaj w spągu wychodzą dwa wałeczki. I poniżej metr siedemdziesiąt mamy piasek drobny plus piasek średni, średnio zagęszczony, czyli powtórka z otworu numer dwa. Jedziemy głębiej. No i mamy tutaj mocno urozmaiconą powierzchnię tych glin. Do dwa dwadzieścia mamy jeszcze gliny piaszczyste w stanie twardoplastycznym, a poniżej, tak jak w otworze numer jeden, ciągnie się już tylko i wyłącznie półzwarta, ciemnoszara glina. Na to nam wychodzi, że w dwójeczce mamy yy, jakąś dolinkę w tych glinach wypełnioną piaskiem. Podsumowując, yy, grunt jest nośny, nie mamy żadnych przewarstwień organiką czy gruntami spoistymi w stanie plastycznym. Jednak badania wykazały dużą zmienność, więc konstruktor będzie musiał tu szczególnie przeanalizować, policzyć wartości osiadania dla planowanego budynku. Czy to osiadanie nie będzie, nie będzie zbytnio różniło się w każdym z punktów.
No i jak zwykle mamy problem z wodą, gdyż otwory numer dwa i trzy to jest około metr, metr dziesięć, natomiast w otworze numer jeden wodę mamy już na osiemdziesięciu centymetrach pod poziomem terenu. Także zwykłe ławy, no jedynie z hydroizolacją. Ogólnie na działce ewidentnie i w najbliższej okolicy mamy jakiś problem z odpływem tych wód yy, przypowierzchniowych. Każde zagłębienie jest pełne wody i pewnie też z tego powodu tutaj nigdy nie, yy, nie wykorzystywano tego terenu jako pole orne, mimo że zaraz obok cały czas to jest wykorzystywane jako takie pole.